Cześć, jestem Niebieski, a to jest Europa Universalis 3 i tak sobie pomyślałem, że gdyby te państwa, z którymi rozpocząłem wojnę w poprzednim odcinku, nie były w czasie wojny ze sobą, to miałbym ciężką przeprawę, a teraz to jest jak przechadzka po parku, dosłownie. Po prostu przejdziemy się tędy i wszystko unicestwimy. Wszystko i wszystkich, którzy im przeszkadzają. I taki byłby plan. Właściwie skoro wyjdziecie tu, to wyjdziecie tu i będzie git. Natomiast wy zostaniecie tu, a wy pójdziecie tu. I będzie dobrze. Tu będzie rozruba. Tam kolonista powiększył kolonię. Zaadaptowali się. To jest dużym plusem. Tu walki idą w porządku. Tu widzę jakiś bunt, który nie jest problemem. Tu jakiś bunt, który również nie jest problemem. Bardzo dobrze. Uj, tutaj tak jakby spadły moje zarobki z tej prowincji. Czemu? A, przestali po prostu handlować tam. Przestali handlować. Trochę, trochę niedobrze. Czy oni dalej... Okej. Te wojska powbijają mi zmęczenie wojną, ale chcę unicestwić całkowicie wojska Mameluków. Szczególnie, że to jest duża armia. To jest 20 pułków. Te 20 pułków musi zostać unicestwione, bo to jest dużo. Taka duża ilość wojska, jeżeli odnowi swoje zasoby, to stanie się dla mnie problemem. Złota Orda. Nie mają najmniejszego znaczenia. Okej, tu rozruba udana. Tu bitwa udana. Moje wojska mogą wchodzić. No to niech wchodzą. Poproszę o zakończenie. Dobra, to zakończenie chwilę jeszcze potrwa. Chwilę jeszcze potrwa, zdecydowanie. Wyjdziecie na Georgię. Dobra. Mus podbity. Ach, jak mus to mus, jak już powiedziałem. Tam Konstantyn został podbity. Okej, więc moje wojska pójdą sobie dalej. Ferrara się zbuntowała.
Kto tu się zbuntował? Czy to są buntownicy na Wenecji? O tak. To jest dobra informacja. Wenecja przejdzie pod panowanie buntowników w pewnym momencie pod panowanie z powrotem Wenecjan. I tu stanie się bardzo ciekawa rzecz, ponieważ ja będę mógł to podbić. I nikt mi nie będzie mówił, że robię źle. A nie żeby ktoś teraz mówił mi, że robię coś źle. Po prostu podbijam wszystko po kolei. Po kolei, bez najmniejszych zahamowań. Mamy bunty. Mamy bunty. Te bardzo wysokie szanse na bunt tutaj są, ze względu właśnie na armię, które posiadali. Więc można powiedzieć, ograniczyłem ich armię, więc teraz nawet, cóż, spadnie im szansa na bunt. Zrobiłem coś dobrego, jest git. Okej. Dobra, tam ten szturm, tak, ten szturm nie był najlepszym pomysłem. Chwilę sobie poczekamy zatem. Rekrutują wojska jak najęci. Oczywiście będą te wojska wysyłać przeciwko mnie zamiast przeciwko buntownikom. Okej. Gdybym się tym przejmował, to może bym się tym przejmował, ale jakoś niespecjalnie. Tu oblężenie wygarane. Więc pójdziecie dalej. Tutaj te wojska bym przeciągnął dalej. Muszą być jak najbliżej tych wojsk oblężniczych, ponieważ cóż, byłoby kiepsko, gdyby ktoś tak nagle w pewnym momencie mnie zaatakował i nie miałbym jak się obronić. Szczególnie, że oni tutaj tych wojsk trochę rekrutują. Atlas. A to drugi problem. Taki przy okazji. A moje statki? Wyślę tam wojska, wiecie? Wyślę wojska do Afryki. Kapitan. Jakoś specjalnie mnie on nie interesuje. Wyślę dodatkowe wojska do Afryki, ponieważ będę potrzebował wojsk, które będą w stanie walczyć z buntownikami. Bo jak nie będę miał tutaj żadnych wojsk, to i buntownicy będą się panoszyć. A wtedy to będzie dla mnie problem. Okay, wy pójdziecie tu, a wy wrócicie tu. Proszę o grudzień. Moja flota chyba walczyć nie będzie. Raczej na ten moment chyba nic nie będzie w stanie jej zagrozić.
Prawdopodobnie. Póki walki trwają, też armia. Cała wojna będzie eskalować. Nie ma szans, żeby się zakończyła. I mam trochę funduszy, więc zainwestuję w tutaj warsztaty. Będą mi przydatne. Atlas. Ok, tam wojska już idą. Więc buntownicy nie robią żadnego problemu. I buntownicy załatwieni. I tam są teraz wojska, które... Wojska prewencyjne. Litwa mnie ostrzegła. Bardzo, jakoś bardzo mi to nie przeszkadza. O. Dzień dobry. Witamy. Czyli tak, poproszę o nie to. To. To i to. Nie to. To. Dobra, i przy okazji mogę złapać sobie to. Tego nie chcę, a mogę złapać to. Jakiś pieniądz? Jakiś pieniądz nie wpadnie. W porządku. W sumie zgarnąłem kawał dobrej ziemi. Więc wy pójdziecie tu, wy zajmiecie się tymi wojskami, bo jest ich dość sporo. Dobra, przejdziecie się tędy nawet. Wy tu, a właściwie możecie zostać po prostu tutaj, gdzie stoicie. To będą kolejne wojska prewencyjne tymczasowo. Więc teraz walki przenoszą się głębiej. Głębiej, bardzo dobrze. Szczególnie, że teraz mam tutaj wyjście. Mus, moja prowincja, jednocześnie daje mi większe możliwości. To oblężenie bardzo dobrze. To te wojska mogą przejść się tędy, a wy pójdziecie tu. Nie, tutaj docelowo. O, Judeę też chciałbym zdobyć. O, gdybym mógł tak zdobyć te cztery prowincje. Byłem blisko Aleksandrii, być może dam jeszcze kolejne prowincje. Tutaj walczą z buntownikami. Wiecie co, ja będę miły i tam wyślę też moje wojska. Do walki właściwie zależy. Jeżeli wygrają przeciwko buntownikom, to będę walczył z nimi. Jeżeli przegrają przeciwko buntownikom, to będę walczył z buntownikami. Obydwa są plusy i dla mnie, i dla nich. A wy wrócicie na Damaskus. Będę miał wysuniętą armię. Ta wysunięta armia jest bardzo dobrą rzeczą. To biały pokój oczywiście, skoro teraz wygrywam wojnę. W sumie wygrywałem od początku. Od początku nie mieli szans. Od początku wygrywałem tą wojnę. Ale dopiero teraz się szczaili. Dopiero teraz proponują biały pokój. No cóż, trochę za późno. Nie żebym zamierzał kiedykolwiek przyjąć tą propozycję. Znaczy inaczej, przyjąłbym, gdybym miał problemy z wojną.
U, brawo, mój kolonista dał radę. To wyślę kolejnego. Będę trzymał trzech. Jeszcze mniejsze szanse, że coś stracę. Tutaj mamy bunt. Tutaj będziemy mieli walkę z Mamelukami. W porządku. Czernichow mi się zbuntował. Joran. Tutaj wojska już są, ale wyślę tutaj kolejne wojska. Tutaj moje wojska już idą. Jak ta walka? Ta walka może być trudna dla moich wojsk. Oni mnie ostrzegli. Śmiech na sali. Syria mnie ostrzegł. Śmiech na sali. Czy moje wojska wygrają? Buntownicy zostali pokonani i uciekają na Poltawę. Dobra. Tamto miejsce mnie nie interesuje. Czy moje wojska wygrają? Wygrały. Zrobiły kawał dobrej roboty. I tutaj oblężenie też wygrane. Wy będziecie wracać tutaj. Tutaj też dobrze było zgarnąć te... Zaraz 1, 2, 3, 4, 5 prowincji, tak? Żeby tutaj mieć pole wyjścia. Zależy, z której strony będę chciał ich atakować. Dobrze by było, gdyby mnie też ostrzegli zaraz przed tym, jak wypowiem komuś wojnę. Komukolwiek. Żebym mógł dalej ich zniszczyć. Żebym mógł dalej przejmować ich prowincje. Te wojska są zagrożone. Jeden admirał morski, dowódca umarł. Zasłużył się spokojnie, akurat floty trochę wykorzystaliśmy, więc zasłużenie. Dobra, wyjdziecie na Aleksandrię, wyjdziecie tu, a wyjdziecie tu. Okej, wszystko ładnie się zgadza. Teraz będę miał pole wyjścia dla tych wojsk. Właściwie już mam. Tu kolonista dał sobie radę, świetnie. Jak tam moje kolonie? Na razie to ja utrzymuję moje kolonie, tak przy okazji. Jakoś super dużo nie płacę, to jest w porządku. Reform i tutaj oblężenie wygrane. To pójdziecie tutaj. Dobrze by było Libię podbić całkowicie. Nie jestem pewien, czy jest to w pełni możliwe. Ale na razie wrogie wojska nie idą. Nie idą. A to jest dla mnie plusem.
Mosul podbity, więc pójdą tutaj. Chcę Judeę ze względu na to, że jest to prowincja religijna, co będzie dawać mi prestiż. Nie żeby miało on jakiekolwiek znaczenie w tym momencie, skoro mam go w pełni. Całkowicie. Ale wciąż warto mieć. W dodatku to będzie jedna z bogatszych prowincji w tym regionie. Dobra, skoro wyjdziecie na Aleksandrię, to może moje wojska też powinny się przejść tędy? Tak pomóc złapać tę prowincję? Właściwie w ten sposób. Ok, mamy nowe prowincje narodowe. Protestantyzm też się rozszerza. Tak, te wojska wypadałoby pokonać. Tak, tylko te. To jest 11 tysięcy. W porządku. Tutaj mamy bunt, jakiś nieduży. Szybko moje wojska się tym zajmą. Ta prowincja została podbita, więc moje wojska idą dalej. Rozlewają się po całym terytorium. Proszę bardzo, ta armia zostanie rozbita. Ucieknie wcześniej czy nie ucieknie? Nie uciekli wcześniej. To pójdziecie jeszcze tu. Tą konnicę także załatwić. Ona cała konnica jest dość silna przeciwko piechocie, więc dobrze jest to załatwić wcześniej. Jeszcze tu są. Dzień dobry. I będzie całkiem ładne do widzenia Luksemburg. I mamy kolejnego misjonarza. W takim razie też niech weźmie się do roboty. Do pracy, do której został stworzony. Okej. Tu oblężenie zacznie się. Oni idą na Judeę. Dojdą 6. Więc chwilę zaczekam. Chyba jeszcze z 6 dni. Jeszcze 5 dni, a wy dojdziecie tam, wam trochę zejdzie. 5 i 6. Bardzo dobrze. Będzie rozwałka. Ta armia zostanie unicestwiona. Nie zostali unicestwieni całkowicie. Gdzie wyjdziecie? Ta większa część idzie na Nubię. Więc moje wojska też tam pójdą.
Żeby całkowicie załatwić kolejną dużą armię. Dużą armię. 1000 osób. Ale z 20 pułków, więc trochę ich tam było. To zostało rozbite. Bardzo dobrze. Jak moje zmęczenie wojną. W tej chwili powinno się i tak to uspokajać. To chyba nie ma to większego znaczenia. Mec, troszkę buntów. Bunty jak najbardziej w porządku. Jak najbardziej w porządku. Właściwie ten bunt może być niebezpieczny. Dla tej armii konkretnej oczywiście. Dobra, wy tutaj przegracie czy wygracie? Wy tu przegracie, ale może zdąży tam dojść moja armia? Dobra, wy stąd ucieknijcie. Nie mieli szans. Okej, więc teraz czas na markety. Trochę marketów, trochę większe przychody. Jako że armii teraz nie będę zwiększał prędkości, też powinienem zwiększyć armię, jakby nie patrzeć. Zwiększenie armii jest elementem, który powinienem wykonać. Jednocześnie wolałbym obniżyć mój osobisty przychód tutaj. W taki sposób, żeby przestać zwiększać moją inflację. A najlepiej nawet odrobinę zmniejszać. To jest tak minimalne zmniejszenie, ale już się nie zwiększa. Jednocześnie dalej mam przychód. Przychód na poziomie 200 dukatów. Tak, 200 dukatów rocznie. To jest jedna armia do utrzymania. Czyli możliwość utrzymania jednej armii. To jest w porządku, ale przede wszystkim nie będzie wzrastać inflacja, więc już nie będę musiał inwestować więcej w tą armię. Wyjdziecie na Pskow, co? Dobra, moje wojsko też tam idzie. Oblężenie Aleksandrii wygrane. To mogę utrzymać tu wojska. Tak, będziemy brali się za Aleksandrię przede wszystkim. To jest jakby nie patrzeć nawet po prostu najbogatsza Kairo. A to jest stolica, więc stolica akurat nie złapię. Aleksandria będzie najbogatszą prowincją, jaką mogę zgarnąć. Więc to będzie coś, co przede wszystkim będę chciał złapać. Złapać i już nie oddać. Wejdziecie na Nil. Libia podbita. A to wy pójdziecie tu na Nubię.
I teraz wszystko powinno pójść bardzo ładnie. Teraz wy pójdziecie tutaj. Tu buntownicy zostali załatwieni. Właściwie to wy pójdziecie tu, a wy pójdziecie tu. Ta armia załatwiona, ta armia załatwiona. Idąc dalej, ta armia nie ma szans. Tu nic się zbuntowało. Okej. Moi ludzie zaraz tam pójdą. Tu ogarnięte, to wy pójdziecie tu, a wy pójdziecie tu. Wy jesteście tu, wy idziecie tam. I wszyscy robią to, co do nich należy. I to jest coś, co lubię. Właściwie wy możecie tutaj przejść przez szturm, wy również. Tam znowu się udało skolonizować. Wam szturm się nie udał, wam się uda. Wam szturm się udał. Wy możecie przejść przez szturm. Mamy kilka buntów, które wypadały powstrzymać. Ten bunt zostanie w ten sposób pokonany, a ten bunt w ten sposób. Teraz tak, wy tutaj powinniście sobie poradzić. Poradzili sobie, wy idziecie tu. Tutaj, cóż, ludzie się buntują, ludzie lubią się buntować. Za niedługo ich załatwimy. Wy jesteście tam, a wy idziecie tu. I jest dobrze. Zainwestujemy w większe podatki oczywiście. Większe podatki bardziej mi się przydadzą niż większa siła ludzka. To jest najlepszy punkt. I teraz po prostu czas podbić resztę prowincji. Całkiem ciekawie to idzie. Morea mi się zbuntowała. Dzień dobry. Bunt zostanie zaraz unicestwiony. I tutaj także wszystko idzie jak należy. Okej, skoro wszystko idzie jak należy, to wszystko jest tak jak powinno. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia w górę, jeżeli film Wam się podobał i zobaczymy się w następnym odcinku z Europy Universalis 3. Cześć!